Siemka widzowie, ja jestem Prixox i dzisiaj gramy, znaczy nie gramy, ale będziemy grać w Among Usa. Pierwsze to co, to musimy go ściągnąć. Ale to nie jest taki normalny Among Us, bo to będzie Among Us, tam gdzie będę miał dosłownie wszystko. Dzięki czemu, no już tłumaczę, dzięki czemu będę miał to wszystko. Będzie, będę miał to dzięki Happy Mod. To, to jest po prostu aplikacja, której nie można pobrać w sklepie Play, no bo wiecie, w końcu cheaty czy coś, no to no raczej nie wypada. Po prostu wpisujecie Happy Mod i po prostu wam wyskoczy Happy Mod i to po prostu um, pobieracie. Teraz, o, no i tutaj macie download, no i po prostu to pobieracie i macie tą właśnie aplikację. Także zobaczymy kiedy. Ile już mamy procent? Mamy dokładnie ileś tam, nie wiem, sprawdzę i uwaga, ile mamy? Um, Okej. Okej, spoko, spoko. Mm, dobrze. Wpisujemy Among A. Mi się to już owszem pobiera. Także zobaczymy i uwaga, ile jest procent? Um, mamy już chyba. Tak, mamy? Mamy. Chyba już to mamy, także no nie, no nie mamy. To pobieramy to i zaraz się widzimy. A jednak mamy sześćdziesiąt procent, także zobaczymy, ile będzie za chwilę. I uwaga, mamy ustawienia. Klikamy i klikamy Happy Mod i zainstaluj. No i nam się instaluje, owszem, Among Us. Także zaraz się widzimy. Otwieramy już Among Usa! Tak, otwieramy Among Usa, widzowie. Otwieramy Among Us. I zobaczymy, czy będę miał wszystkie jakieś, nie wiem, pety czy coś. Zobaczymy. I ja tam, o, akcept. Dobrze. No i czekamy. Także jesteśmy już w Among Us. Wchodzimy w lokal. Tutaj mamy, wiecie, też różne rzeczy. Także klikamy X. I tutaj mamy skina. Tutaj, nie wiem. I e, dodatkowe pliki nie. Na razie nie. I uwaga. Nie, nie chcę pobierać żadnych plików. I tutaj mamy te normalnie. No kurde, nie chcę. No dobra, pobieram. No i dobra. Mamy tutaj właśnie takie czapeczki. E, także, no fajne. Bardzo.
Mi się podobają. I tutaj, widzowie, się zaczyna, widzicie? Mamy tyle rzeczy, że to jest niemożliwe po prostu. Tyle rzeczy. Tyle rzeczy. I czasami tak jest, że po prostu mi, mi nie ładuje, ale mam założone, więc się nie martwcie, że mam na przykład założone, ale to właśnie tak u mnie działa czasami. I uwaga, pety, chwila prawdy, widzowie, pyk! Widzowie, tutaj są nawet pety, których chyba nawet nie ma. Chyba, tak mi się zdaje. No na przykład takie pety na górze i macie takiego Twittera peta, no nie, no chyba nie macie. Także, a tutaj, tutaj też jeszcze mi właśnie, tutaj nie załadowało mi. I tutaj mamy wszystkie, wszystkie widzowie, wszystkie. Oh my god, ale fajnie. Także widzowie, to na serio, na serio, Happy Mood, Happy Mode jest na serio mocny. Na serio mocny. Na serio mocny, widzowie, co to jest w ogóle? Jakby patrzcie, tyle rzeczy, nie? Tyle rzeczy, tyle rzeczy, nie? Jakby nie rozumiem. Happy Mood, pozdrawiam, widzowie. Kto to zrobił, ten jest naprawdę kozakiem. <laughs> Co to za jakiś taco czy coś? I bałwan Mikołaj. Mikołajka, ale nie, na serio mi się podobają tutaj te <laughs> takie fajne. Ale najbardziej, najbardziej mi się podobają peciki. I macie tutaj dowód, że właśnie czasami tak mam, że, nie zak- że zakładam, ale nie mam. No bo tutaj jeszcze mi nie załadowało, bo mam troszeczkę słaby na internet. Także, ej widzowie, dajcie znać, czy dla was, no polecam, polecam to na serio. I tutaj, nie te pety na serio, widzowie, pety. Co to są za pety? Normalnie helikopter jakiś, nie wiem, jakaś kromka chlebu i tutaj są jakieś pety, których chyba nawet nie ma. Także spoko. Nie, to nie jest Twitter, to nie jest Twitter, chyba ten fioletowy to nie jest Twitter, nie pamiętam, widzowie, powiedzcie mi, bo nie pamiętam. I tak dla was, bez żadnej rzeczy, po prostu mm, hide and seek. O, no i, o nie, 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 nie chcę sam, nie chcę sam, nie chcę sam. Nie chcę hide and seek. Aha, okej. Nie ma serwerów? Aha, okej. Widzowie, nie ma serwerów, co? A także... A nie, online. Wiecie, online, online. Okej. Zaraz się widzimy w rundzie. I dobra, jesteśmy w rundzie, jesteśmy... No, Gold Simian, tak się nazywam. Takie, także... Ale widzowie, udało się? Udało się. Na razie nic nie będę zakładał, bo już nie zdążę. Także, ale udało się, widzowie, mieć wszystko. Udało się. Może zrobię w jak, z jakichś innych gier to.
No, mi się to podoba strasznie. Happy Mood, pozdrawiam. Uuu, tutaj mnie wywaliło z... Wywaliło mnie z tego. No dobra, to kolej... Wbijamy do kolejnego i zobaczymy, czy będziemy mogli. Uuu, kurde, same fulle. I zobaczymy, czy będziemy mogli grać. Znaczy, bo ja czasami tak mam, że po prostu za słaby internet i nie mogę po prostu dobić jakby do gry. Także, no, troszkę słabo. Ale dobra, tutaj dobijamy. Jestem czerwony. Okej, czerwony. I tutaj ktoś już pisze pewnie start. No a jak tutaj możemy kogoś wywalić. Także <laughs> sobie wywalimy tego. Nie no, nie. Nie będę. Nie będę, nie będę nikogo reportować, no bo na przykład report. No po prostu tutaj musimy keep name, keep chat, hacking, tracking. No ktoś będzie by, by musiał, by mógł mnie zgłosić za to, że mam takie właśnie ten. Ale na razie nie będę zakładać. Kurde. Bo już mi się nie chce, nie wiem w ogóle. Ja czasami robię po prostu tak, że mm, ym, po prostu ja robię takie dopasowane kolorem. A teraz mam biały, więc a nic chyba nie mam z białego. Zobaczę w sumie. Także pyk. Mm. Tutaj jest coś białego, to jest jedynie takie iglo fajne. Ale no, no jest, jakby jest, nie? Ale no. Tutaj też jest takie, ale na razie nie chcę. O, no i dobra, widzowie. To jest chwila prawdy, czy nas wywali. Bo mam słaby internet. Oj, mam słaby internet. I to będzie ostatnia nasza szansa, bo widzowie, to ja nie dam rady. I no nas wywali, bo za długo czekam. Uwaga, trzy, dwa, jeden i... No, wywalaj mnie, no dawaj, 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 dawaj. O, no i mówiłem. Dobra, no i widzowie, to w sumie by było na tyle w tym odcinku. Mm. A może to dlatego, że nie, nie zaktualizowałem? No może tak. Ale widzowie, no właśnie może tak, dlatego tego nie mogę zakładać, bo nie zaktualizowałem. I ja to chyba dlatego chyba, tak? Ale już, ale fajne na serio te. Mam nadzieję, że wam się przyda. Happy Mood. No i to w sumie by było na tyle. Cześć.